Cześć wszystkim, tutaj Zinka i dzisiaj dosyć nietypowy odcinek, e, ponieważ jest to taki odcinek jakby końcowy. Kończę na razie z tym kontem, ponieważ jestem osobą, która nie lubi ciągle, ciągle, ciągle bycia tą samą osobą. Teraz ogólnie wcześniej bardzo mało nagrywałam, ale teraz jakoś mnie tak naszło, nie mam co robić ogólnie. Walę szkołę, po prostu ogólnie mam to w dupie, za przeproszeniem. W dupie mam szkołę i tyle mogę na ten temat powiedzieć. Szkoła jest głupia według mnie i bezsensowna. Jeżeli ogląda ktoś to, kto nie chodzi jeszcze do szkoły, to ciesz się życiem, póki możesz, ponieważ będziesz tam siedzieć przez... Eee, sporo. Sporo, sporo. <laughs> Yy, I tak, yy, jak już powiedziałam chyba, kończę z tym kontem tylko. YouTube zostaje. Tak, YouTube zostaje, ponieważ mm, jak nagrywałam to wszystko, to nawet jeśli nie miałam wielu wyświetleń, to to, co robiłam, to mi się bardzo podobało. Tak, tak, no, było tylko dziesięć subskrypcji i chyba jest dalej, albo i mniej, ale te, te subskrypcje, te parę subskrypcji, one tak jakby cieszyły mnie. To, to, to jakoś tak lubiłam to. Ja, ja właśnie dlatego przenoszę się na nowe konto. Chcę tam wszystko zacząć od początku i żeby to wszystko lepiej wychodziło. Tam będą nie tylko pet shopy, ale jeszcze let's playe z różnych fajnych gier. Typu, nie wiem, Minecraft, Simsy, no, także nie wiem, Psychonauts. Mam wiele y, gier do dyspozycji, ponieważ gram w wiele gier. <laughs> Więc link w opisie do mojego nowego kanału. Mam nadzieję, że się przeniesie, przeniosą te osoby, które ogólnie oglądały to wszystko, co ja robiłam. Cześć!